Siemanko, Wiesław tutaj wita was, Wiesław Wszywka. No i
I naf naf. Yy, zapraszamy wszystkich do oglądania kolejnej wymiany Mateusza na jego kanale.
Ej, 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 Mateusz, cześć, Mateusz, cześć, Wapniak, kojarzysz mnie?
Sze.
Wapniak. Wapniak Polska.
A, ten co się skończył, tak? Co...
No, po, pomożesz mi, wypromujesz mnie, chodź, wypromujesz mnie.
Nie, nie, ocyganisz mnie.
Chodź, chodź, wypromujesz mnie, tutaj, chodź, chodź. Zrobimy wymianę tamtego, tam, chodź. Dziękuję Ci, Mateusz, że przyszedłeś do mnie, żeby mi pomóc w promocji mojego kanału, ponieważ no ja już, już wiesz, no słabiutko, słabiutko. E, no tysiąc wyświetleń pod filmem, ponieważ nie robię żartów i dlatego potrzebuję promować się na, na większych kanałach i dziękuję Ci, że jesteś. Przychodzisz do mnie z dealem.
Tak, cała przyjemność po mojej stronie, Maćku. Przejdę już do konkretów, tak jak już zacząłeś, że tak, przechodzę do ciebie z dealem.
Okej.
Mam dla ciebie milion mentali.
Co, co to są mentale?
Wiesz co, wrzucisz do, do komputera ten milion mentali i, i pojawi się po prostu milion subskrypcji.
Tak jest takie proste?
Tak.
E, gdzie to kupiłeś? Gdzie to, może, czy można kupić tego więcej?
Czy można kupić? Nie wiem. Wiem, że można dostać. Ten milion mentali dostałem od Michała Wawrzyniaka w poprzedniej wymianie.
Okej.
Tak naprawdę to jest zmaterializowanie prywatnego, indywidualnego szkolenia biznesowego wraz z Michałem w siedzibie jego firmy. Także proszę, te szkolenie w postaci y, tych, tego miliona y, mentali jest teraz twoją y, własnością.
Okej, dziękuję bardzo.
Dodatkowo dwie... Złoto, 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 sprawdzałem.
Okej, okej. <laughs>
Dodatkowo proszę te dwie książki, dwa bestsellery autorstwa Michała. To jest teraz twoją własnością.
Okej. Dziękuję uprzejmie. Dziękuję uprzejmie.
Właśnie, właśnie.
Tą, tą o hejtoholik nawet mam u siebie, więc, więc spoko książka.
Mhm.
O hejcie w internecie.
Mhm. I właśnie.
Także będą hejtować nas za to, że, że na przykład nie mam włosów zrobionych albo coś w tym stylu.
Mhm.
Zawsze się coś znajdzie do zhejtowania w każdym filmie.
Ale masz nierówną brodę już.
O! Koniec. Usuń konto, wapniak.
<laughs>
<laughs> Dobra, powiedz to, bo wiem, że zawsze przychodzisz do ludzi i mówisz:
Co masz dla mnie w zamian?
zajebisty tekst. <laughs> Słuchaj, e, ja mam medal. Medal z zawodów crossfitowych, w których zająłem drugie miejsce. No ni- niestety to nie jest złoto, nawet to nie jest srebro, <laughs> ale to jest drugie miejsce e, na czterdziestu paru startujących. To jest zwieńczenie mojej przemiany fizycznej, e, którą tam od, zacząłem w dwa tysiące czternastym. Z nieśmiałego grubaska, który nie mógł znaleźć dziewczyny, pocącego się w lato. E, I teraz jest to zwieńczenie, że zająłem jakieś miejsce w zawodach. E, za tobą obrazy, które maluje moja piękna dziewczyna. To jest jej obraz, tak wygląda. A to jestem ja.
Mhm.
E, I to jest to dla ciebie. A to jest zmaterializowanie właśnie lokowania produktu na moim kanale Mena Polska. Mam nadzieję, że znajdziesz kogoś, żeby zainwestować, żeby sobie wziął to i no i za, zrobimy lokowanie na moim kanale dzięki tobie.
Tak, i na ile wyceniasz lokowanie?
E, obecna wycena jest na osiem tysięcy złotych.
Okej.
Okej.
Okej, także no dziękuję Ci za, za ten medal, który jest zmaterializowaniem lokowania na kanale manup Polska. Jestem pewny, że ta wymiana przybliży mnie do y, własnego mieszkania. Już ofi- tak, oficjalnie zapraszam Ciebie na parapetówkę.
Mam nadzieję, bardzo fajnie. O, elegancko, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Mamy też deal, właśnie.
Mamy deal.
Chociaż fu, fu, bang, teraz powinno być. Tak jest.
Tak, przypieczętowane. Także dzięki wielkie. Jeżeli chcecie wziąć udział w wymianie, to piszcie na adres podany w opisie. I co? I trzymajcie się. Na razie.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć. Sorry, chyba naprawdę płynąłem.
Dobra, mogło być.
<laughs>
On naprawdę splunął, naprawdę. Czaicie gościa?
Wymiana pewnie Wam się bardzo podobała, dlatego zapraszamy Was do lajkowania i subowania kanału Mateusza, czyli Deal Time. Mateusz wymienia.
Mianowicie pozdrawiamy Was. No, siema.
Siema.